Starting recording. Gdzie jesteśmy?
Nie wiem.
Jak to nie wiesz? W Kamiennej Górze jesteśmy. I szukamy podziemi. Jak dobrze pamiętam, gdzieś tam powinno być. Nawet jest wydeptana ścieżka. Mam nadzieję, że to tu. O, uwaga! Chaszcze. Już trochę to inaczej wygląda. Jak wtedy to szliśmy przez Polskę. Znaczy w ramach treningu przed spacerkiem przez Polskę. Zdeptaliśmy tutaj okolice Kamiennej Góry. Ale to jest to. Jest kamienna ściana. I za tą górką tam, jak dobrze pamiętam, to był taki otwór i było wejście do podziemi. Latarki nie mamy, co?
W telefonie tylko.
A to się nie zapuścimy za głęboko. Niepozornie wygląda. Gdzieś tu jeszcze krata była, a teraz jest ogólnie dostępne. A, tylko bajoro w środku. Pełno komarów. Chodzimy kawałek? A, nic z tego nie będzie. Ale syf. Zwłaszcza, że nic nie widać. Poświecił latarką Tymon?
Tylko z tyłu jestem.
Uważaj, tu pełno wody jest.
Troszkę ciemno?
Przesuń się do przodu.
Jak? Podkładka.
To nic nie daje.
No. Bo jak pamiętam, to za winkiel w prawo można było pójść i było zejście na dół. Także dzisiaj nie pozwiedzamy. I to z latarką kiedyś przyjedziemy. Op. I to by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i się widzimy ponownie wkrótce.